Cześć, nazywam się Daria, jestem trenerką w BKS Skorpion Szczecin. Dzisiaj pokażę Wam dwie metody wiązania bandaży bokserskich. Pierwszą metodą, którą Wam pokażę, jest moim zdaniem najprostsza. Obwiązujemy bandaż 2-3 razy wokół nadgarstka, następnie zawiązujemy wokół kciuka, przechodzimy na kostki, obwiązujemy kilka razy wokół kostek, wracamy z powrotem do nadgarstka, jeszcze raz do kostek i tak póki nie skończy nam się bandaż. I kończymy nasze wiązanie na nadgarstku. Drugą metodą, którą Wam pokażę, jest trochę trudniejsza, ponieważ trzeba wiązać między palcami. Tak jak w poprzedniej wiążemy 2-3 razy wokół nadgarstka, przechodzimy do kciuka, wiążemy raz na kostkach, następnie wokół palca wskazującego obwiązujemy, wracamy do nadgarstka, raz wokół nadgarstka, przechodzimy do drugiego palca środkowego, wracamy do nadgarstka, do palca serdecznego, do nadgarstka i do palca małego. Obwiązujemy wokół nadgarstka, przechodzimy do kostek, wiążemy kilka razy wokół kostek, jeszcze raz dla pewności wokół kciuka i wracamy do nadgarstka, gdzie kończymy nasze wiązanie. Dzięki za obejrzenie wideo, do zobaczenia na treningu.